Witajcie dziewczyny, dodaję filmik z dostępnymi kompletami. Komplet trzyczęściowy, kaftanik, do tego body na długi rękaw, kaftanik z cienkim kapturkiem, do tego spodenki z odwijaną nogawką, dostępny w rozmiarze 50. Cena kompletu 39 zł. Komplet trzyczęściowy, body na długi rękaw, do tego czapeczka z takimi zwisającymi uszami i spodenki, dostępny w rozmiarach 0,3, 3,6 i 6,9. Cena kompletu 38 zł. Komplet również trzyczęściowy, body na długi rękaw, do tego czapeczka, na czapeczce przyszyta kokarda i do tego spodenki. Dostępny w rozmiarach 3, 6, 6, 9. Cena 39 zł. Komplet super córka, body na długi rękaw z taką falbaneczką na ramionach, do tego opaska z przyszytą kokardą i spodenki. Dostępny w rozmiarach 3, 6, 6, 9 i 9, 12. Cena 46 zł. Komplet body, do tego spodenki, falbanka po boku, nogaweczki odwijane. Dostępny w rozmiarach 3, 6, 6, 9 i 9, 12. Cena 45 zł. Komplet w panterkę, body na długi rękaw, do tego opaska z przyszytą kokardą i spodnie. Po boku wszędzie jest lampas panterkowy. Dostępny w rozmiarach 3, 6, 6, 9 i 9, 12, 39 zł. Komplet dwuczęściowy, kaftanik na długi rękaw, do tego spodenki, dostępny w rozmiarach 6 miesięcy lub 9 miesięcy, cena 25 zł. Ostatni komplet w prążek, body na długi rękaw, do tego opaska z przyszytą kokardą i spodenki. Dostępny w rozmiarze 9, 12, 46 zł. Komplet bluza zapinana na zamek, do tego spodnie dresowe, bluza z cienkim kapturem, dostępny w rozmiarach 3, 6, 6, 9 i 9, 12 w cenie 35 zł.
W kolorze czarnym ten sam komplet, bluza na zamek, do tego spodenki. Dostępny w rozmiarach 3, 6, 6, 9 i 9, 12. Cena 35 zł. Komplet bluza na długi rękaw. Tu jest taka podszyta falbanka pod bluzą. Do tego spodnie. Dostępny ostatni w rozmiarze 3 miesiące. Cena 45 zł. Kolejny komplecik, bluza. Do tego spodnie. Spodnie z takimi guziczkami. Dostępny w rozmiarze 3 miesiące i 9 miesięcy. Cena 45 zł. Kolejny komplet, komplet welurowy, polska produkcja, bluza z kapturem, do tego spodnie, cieplejszy komplet w rozmiarze 74, cena 49 zł. Komplet bluza, do tego spodenki welurowe, przypominające taki sztruksik. Dostępny w rozmiarach 74, 80, 86 i 92, 45 zł. Kolejny w żółtym kolorze, bluza, do tego spodenki. Dostępny w rozmiarach 80, 86 i 92. Cena 45 zł. Komplet następny, bluza, do tego spodnie, spodnie dresowe z kokardą, dostępny w rozmiarach 1, 2, 3, 4 lata, w cenie 45 zł. Komplet, bluza dresowa z takim wyszytym cekinowym napisem ONO i do tego spodnie dresowe, spodnie z takim przeszyciem po środku, dostępny w rozmiarach 2, 4 i 5 lat. Cena 57 zł. Ten sam komplet, tylko że w kolorze fioletowym. Cena ta sama 57 zł na 2 i 4 latka. Oraz ostatni 3 latka w kolorze brzoskwiniowym. Cena ta sama 57 zł.
Pajacyki zapinane na napki w rozmiarze 03 3669 w cenie 25 zł.